Nadzieja w polskim mundurze. Projekt realizowany przy współpracy z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji. Zadanie: wsparcie służb realizujących działania na granicy w związku z atakiem o charakterze hybrydowym wymierzonym w Polskę i inne kraje Unii Europejskiej ze strony reżimu białoruskiego.
Gościem audycji Nadzieja w polskim mundurze jest oficer prasowy Komendanta Miejskiego Policji w Suwałkach, komisarz Eliza Sawko. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Jakie główne zadania związane z atakiem hybrydowym pełni suwalska policja?
Jednym z zadań policji jest dbanie oczywiście o bezpieczeństwo naszych mieszkańców. W związku z tym kryzysem migracyjnym współpracujemy też ze Strażą Graniczną i wspólnie dbamy o to, żeby mieszkańcy na naszym terenie czuli się bezpiecznie.
Jakie działania są podejmowane, aby zapobiegać takim sytuacjom jak przemyt ludzi przez granicę polsko-litewską i ogólnie o granicę?
Kryzys migracyjny spowodował to, że faktycznie policja ma jak gdyby wzmożone działania zapobiegające nielegalnemu przekraczaniu granicy na naszym terenie. Tutaj wspierają nas jednostki z innych garnizonów, i policjanci ci pełnią służbę głównie na drogach dojazdowych do granicy. Zwracają oczywiście szczególnie uwagę na właśnie nielegalny przemyt ludzi. Natomiast oczywiście zwracają również uwagę na wszystkie jakieś naruszenia prawa, przestępstwa czy wykroczenia, które napotkają.
A jak mieszkańcy reagują właśnie na takie działania?
Sytuacje bywają różne, ale ogólnie mieszkańcy nastawieni są do tych policjantów pełniących służbę na ich terenie bardzo pozytywnie. Myślę, że jak gdyby dużo informacji w mediach na temat tego, co się dzieje w naszym kraju i co spowodował kryzys migracyjny, powoduje to, że mieszkańcy zdają sobie sprawę z tego, że jak widzą policjantów, czy strażników granicznych, czy ogólnie funkcjonariuszy, wiedzą, że ci ludzie są po to, żeby właśnie oni czuli się bezpiecznie. Więc spotkaliśmy się naprawdę z ogromną życzliwością. Pamiętam chociażby w ubiegłym roku, kiedy była dosyć temperatury powietrza spadały poniżej zera, a policjanci pełnią służbę przecież bez względu na to, jaka jest pogoda, czy pada deszcz, czy pada śnieg, czy jest mróz, czy świeci słońce. My jesteśmy po to, żeby właśnie dbać o to bezpieczeństwo, więc mieszkańcy terenów przygranicznych na naszym terenie wykazali się ogromnym takim wsparciem i pomocą, bo zdarzały się sytuacje, że gdzieś tam proponowali, czy Gorącą kawę czy herbatę, czy też panie piekły ciasta i częstowały policjantom, także spotkaliśmy się naprawdę z ogromną życzliwością. Także tak jak wspomniałam, jesteśmy wspierani przez policjantów z innych garnizonów, którzy mają za zadanie sprawdzanie właśnie, no, często kontrolują te same osoby. Można by było domyślać się, że ktoś może wykazać się zniecierpliwieniem, że każdego dnia jest legitymowany i sprawdzany, czy faktycznie tam mieszka, ale ja myślę, że już mieszkańcy nasi przygraniczni zrozumieli to, że policjanci zmieniają się i powiedzmy gdzieś tam jakaś grupa już zapozna się, że dany pan czy dana pani mieszkają w konkretnej wsi, ale ktoś, kto pełni już służbę po nim, no musi ponownie skontrolować tą osobę, ponownie sprawdzić jej dokumenty tożsamości i sprawdzić, czy rzeczywiście ta osoba mieszka w danym rejonie. Wszystko po to właśnie, żebyśmy się czuli bezpiecznie.
Czy właśnie mieszkańcy oswoili się już z tą sytuacją panującą?
Ja myślę, że mieszkańcy są już przyzwyczajeni do tego, że jest faktycznie wzmożona ilość służb na tych terenach przygranicznych i wiedzą też, po co to się dzieje. Także, tak jak wspomniałam, raczej spotykamy się z życzliwym podejściem mieszkańców. O sytuacjach negatywnych powiem szczerze, że już bardzo dawno nie słyszałam.
A jak dużo było, jak wiele było takich sytuacji właśnie związanych z tym przemytem ludzi?
Konkretnych danych statystycznych jak gdyby nie posiadam, ponieważ jeżeli policjanci zatrzymają samochód, gdzie przestępca, tak trzeba określić tą osobę, zajmuje się nielegalnym przemytem ludzi przez granicę, osoby te przekazujemy od razu funkcjonariuszom Straży Granicznej, którzy zajmują się jakby dalszymi czynnościami. My oczywiście pomagamy, wspieramy, bo współpracujemy dosyć, dosyć ściśle, natomiast już rozliczaniem i wszelkimi danymi statystycznymi to dysponuje Straż Graniczna.
Pani komisarz, czy jest to właśnie wymagająca służba?
Tak jak już wspomniałam, bez względu na porę dnia czy nocy, bez względu na to, jaka pogoda panuje za oknem, policjanci pełnią służbę praktycznie całą dobę. Więc no myślę, że tak, jest to wymagająca służba, zwłaszcza że tak jak wspomniałam, wspierani jesteśmy przez funkcjonariuszy z innych garnizonów, którzy no nie wracają po zakończonej służbie do domu, tylko pozostają tutaj na tym terenie i dbają o to bezpieczeństwo.
Oczywiście nie tylko działania związane z atakiem hybrydowym są podejmowane przez jednostkę suwalską policję. Jakie inne są jeszcze działania?
Tak jak wspomniałam, również ci policjanci z innych garnizonów, którzy przyjeżdżają, żeby wesprzeć naszą jednostkę, nie zamykają oczu, jeżeli zauważają inne przestępstwa czy wykroczenia. Mieliśmy sytuację, że chociażby zatrzymywali kierowców, którzy zdecydowali się na jazdę pod wpływem alkoholu.
Czy też ujawniali przestępstwa związane z narkotykami, że ktoś posiadał narkotyki. Tak samo szereg różnych wykroczeń czy innych przestępstw, jakaś jazda na zakazie. No, trudno mi w tej chwili wymieniać, ale jak gdyby reagują na każde naruszenie prawa.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem był oficer prasowy Komendanta Miejskiego Policji w Suwałkach, komisarz Eliza Sawko.
Dziękuję bardzo.
Nadzieja w polskim mundurze.